Panowie, półtora roku to za mało, żeby oceniać efekty pracy prezesa jakiegokolwiek związku sportowego, ale to jest wystarczająco, żeby się zorientować, w jakim kierunku idą sprawy po różnych drobnych albo większych decyzjach. I teraz pytanie fundamentalne. Czy Zbigniew Boniek ma pomysł na polską piłkę i czy widać, że go ma po tym, co robi? Może zapytam najpierw, że tak powiem, kolegę Michała.
Ma na pewno pomysł. Kieruje związkiem osobiście, właściwie autorytarnie. Prezes lubi mówić o tym, że PZPN tak naprawdę jest korporacją, natomiast ład korporacyjny wygląda trochę inaczej. Ja nie wiem, czy kadencja prezesa Bońka zakończy się sukcesem, czy nie. Być może, że tak. Natomiast przy tym sposobie prowadzenia firmy, jeśli zakończy się brakiem sukcesu, to będzie to tylko i wyłącznie wina prezesa Bońka.
Czy prezes ma pomysł na piłkę? Ja nie pytam, czy on ma pomysł na firmę, bo na to to ma.
No widzimy, jaki jest pomysł prezesa na piłkę. Wymyślił selekcjonera. Miał takie prawo. Selekcjonerem jest Adam Nawałka. W 4 meczach nie zobaczyliśmy nie tylko zwycięstwa, ale nie zobaczyliśmy gola. Czekamy cierpliwie na to, aż ten pomysł wypali, aż okaże się skuteczny. <clears throat> Jeśli chodzi o sukcesy, na pewno plus dla prezesa, dla tej kadencji to jest otwarcie szkoły trenerów. To tutaj rzeczywiście czegoś takiego w Polsce brakowało. Natomiast czy prezes ma pomysł na piłkę? Nie wiem, czy od tego jest. Natomiast oceniajmy go raczej za to, jak zarządza.
Dobrze. Czy ma pomysł na piłkę? Januszu drogi, twoim zdaniem, ty siedzisz w temacie od dawna.
Drogi Michale, drogi Marko, co ja mam powiedzieć, że nie ma?
No nie ma, to ma.
No to byłoby ciekawa wypowiedź. Nie, myślę, że ma.
Tak.
Michał mówi o autorytarnym zarządzaniu. Nie do końca, wiesz. To jest struktura Związku Sportowego, gdzie zarząd, komisja rewizyjna mają naprawdę dużo do powiedzenia. Prezes oczywiście ze względu na swoje, no, cechy charakteru jest osobą dynamiczną i kreatywną, co tu dużo mówić. Jest bardzo otwartą medialnie, nie ucieka w zapomnienie, nie ucieka, nie tyle w zapomnienie, ile w jakąś taką ciszę, nie wybiera się na ryby gdzieś nad San czy Wisłę. Więc jest ciągle pod ostrzałem i mediów, ale muszę powiedzieć, że nasi koledzy, bo ciągle uważam się za dziennikarza, o to głównie zabiegają. Michał, wiesz, mi nie ma tygodnia, żeby ze 3-4 osoby nie prosiły o wywiad z prezesem. No jest twarzą związku, pokazuje swoje. Oczywiście ta otwartość czasami, wiesz, jeśli ludzie zarządzają czymś, nie zawsze powiem tutaj może taką rzecz niepopularną, nie pomaga. Może lepiej, żeby siedzieć cicho i nic nie mówić. Prezes jest otwarty, lubi, jak wiesz, polemizować.
Prywatnie ci powiem, <laughs> że czasami też mam uwagę co do tego, czy korzysta z nowych, nowoczesnych mediów i tak dalej, społecznościowych. W związku z tym to jest wszystko przy otwartej kurtynie, co warto podkreślić. Natomiast co do pomysłu, wiadomo, szkoła trenerów, jak zauważyłeś, mimo wszystko.
No to jest taki odległy pomysł na polską piłkę, rozwojowy i tak, no za tego trudno ocenić.
Nie, ale jest, no, rozwojowy i Marek, przekonamy się o tym za parę lat, nie po półtorarocznej kadencji.
Czy aż czai się w blokach.
Co do kadry, kończę, Michał. Wróciliśmy z Hamburga, jeszcze mecz z Litwą, no a potem zacznie się prawdziwa gra.
<laughs>
No wiesz o tym, że Jerzy Engel przegrał pierwsze 6 meczów, czy nie wygrał. Leo zaczął, Beenhakker też fatalnie, 2 pierwsze mecze przegrane, potem remis i tak dalej, i tak dalej. Więc zostawiłbym tu Nawałkę jako człowieka, który już na starcie jest przegrany.
Zaraz do Nawałki dojdziemy. Panowie, nie odpuścimy tego. Ja do mnie, ty do ciebie krótkie podania. Bardzo proszę, bo się rwałeś się do polemiki.
Znaczy nie zgodzę się z Januszem odnośnie tego, że prezes jest pod ostrzałem mediów, ponieważ media w Polsce są dość mocno sfokusowane na tym, żeby prezesa tylko i wyłącznie chwalić. Prezes mówi, że lubi dyskutować o piłce, lubi spierać się i korzystać z nowych mediów, z Twittera. No ja mam trochę inne wrażenie, bo kiedy moi koledzy skrytykowali prezesa na Twitterze, to natychmiast zostali usunięci z grona znajomych. Później zresztą stracili pracę, bo też nie mogli...
Ale wiesz, ja też to robię, bo jak ktoś mi dokucza, to po co mam z nim dyskutować?
Ale to wiesz,
Znaczy z Twittera tylko.
<laughs> Tak.
to nie były żadne chamskie odzywki, tylko próba dyskusji o futbolu.
Słuchaj, ten, którego usunął, za 2 tygodnie przyszedł i przeprowadziliśmy wywiad na temat udziału Bońka w mistrzostwach w 78 roku. Bardzo miła, sympatyczna rozmowa. Wiesz, o kogo chodzi.
No tak, o tym można rozmawiać.
No.
Właśnie to jest...
No, Boniek jest jeden, on kieruje piłką, więc jakby dziennikarze są trochę skazani na tę sytuację.
Ja pewnie Janusza troszkę wkurzę, natomiast no, słuchając głosu środowiska, no to po pierwsze, po kadencji Grzegorza Laty trudno było wypaść gorzej. Natomiast środowisko mówi tak, że zmieniło się to, że mamy teraz rządzących polską piłką w dobrych garniturach i dobrze mówiących po polsku.
I tu cię na chwileczkę zatrzymam, ponieważ musimy posunąć tą rozmowę dalej.
Mhm.
Jaki prezes, taka reprezentacja? Tutaj był taki fragmencik w tym felietonie. Mówił Boniek, kiedy Grzegorz Lato był prezesem. Kiedy Boniek został prezesem, zaczął się lekko na samym początku dystansować od wyników reprezentacji.
No tak, prezes...
To było, poczekajcie panowie, bo ja mam ważne pytanie, bo to było, ani to było sensowne, ani to nie miało przyszłości, taka taktyka, ponieważ Boniek nie został wybrany po to, żeby przestawiał meble tam w biurze, żeby zmieniał sekretarki, żeby wprowadzał ład korporacyjny, bo kogo to obchodzi? On miał poparcie z jednego powodu, że polska piłka będzie lepsza niż była.
Marek, ale
Koniec, kropka. Czy on to rozumie właśnie teraz? Czy on to już rozumie?
wielokrotnie w tej telewizji, w tym studiu mówiono było o niewydolności PZPN-u, więc o niewydolności PZPN-u jako firmy, jako organizacji, nie wiem, jako związku sportowego, więc nic z tym złego, że ktoś
O czym? Nie wiadomo.
Poprzestawia sobie meble
Próbuje wprowadzić no tak jest, nowy ład korporacyjny. To było potrzeba, jestem o tym przekonany po półtorarocznej pracy tam.
i tak dalej. No dobrze, tak. Ale to się musi na sport przekładać.
Natomiast co do reprezentacji, przypominam im, że został prezesem w połowie eliminacji, prawie w połowie eliminacji do Mistrzostw Świata w Brazylii, zostawił trenera Fornalika i tak dalej, i tak dalej, więc ja nie usprawiedliwiam tutaj obecnej ekipy, ani też prezesa, ale jak to się ładnie mówi, zastał kadrę w określonej sytuacji.
Tak jest. To
Nie przeszkadzał jej. No, prezes nie może pomóc, nie wyjdzie, nie zagra, bo jakby wyszedł, zagrał w najlepszych latach, to może by jej pomógł. Na pewno by pomógł.
Ale to było szalenie naiwne, że on się odcina od reprezentacji, ponieważ prezes jest od tego, że odpowiada za wszystko, a zwłaszcza za reprezentację, no bo po to jest wybierany i dlatego wylatuje.
Nie. No dobrze. Ale mógł powiedzieć temu selekcjonerowi, dobra, żegnamy się, panie Waldku, i wtedy zostaje wypłacona kasa, o której ty, Michał, wiesz, bardzo wielka, którą natychmiast ci, którzy niekoniecznie admirują prezesa Bońka, wykorzystaliby w takich filipikach przeciwko niemu, że no, duże pieniądze płaci.
Zgoda. Natomiast ta reprezentacja, ja się z tobą zgodzę, to jest wizerunek całego Związku Piłki Nożnej, również prezesa Bońka, który zresztą sam przecież kiedyś też reprezentację prowadził.
Też. Ale ja się z tobą zgadzam. Od listopada, kiedy powołał Nawałkę, będzie rozliczany.
I zgoda. Jest to jego autorski pomysł, został selekcjonerem trener, o którym mówiono, że jest kopią Fornalika, że może nie warto zmieniać. Teraz trener Nawałka szuka. Jestem daleki, zawsze daję kredyt zaufania nowemu trenerowi. On sprawdził ponad 60 piłkarzy, przeraża mnie jedno. Sprawdził 60 piłkarzy i był to casting negatywny i właściwie w tej kadrze nikogo nowego nie ma. Jest Thiago Cionek, też zresztą świadczący raczej
Nie zagrał źle.
o niekonsekwencji prezesa Bońka, który zapowiadał, że piłkarzy naturalizowanych w polskiej kadrze nie będzie, a tak przypadkiem się składa, że Cionek gra w Modenie i to zwolnienie na mecz reprezentacji Polski słyszałem, że było po włosku załatwiane.
Sprawdził 60 piłkarzy, czyli prawie 5 składów. I teraz jest pytanie bardzo proste. Panie dyrektorze, czy uda się ten właściwy skład ustawić przed Euro, czy po Euro?
Którym euro? <laughs> Którym euro i który trener, tak?
No, który? <laughs> No ten Euro, do którego...
<laughs> Nie, ja myślę, że tak, jestem przekonany o tym. Natomiast jeszcze raz bym apelował o oddzielenie, bądź inaczej, apelowałem o to, o ograniczenie wpływu prezesa federacji, nawet Bońka, na bieżące sprawy kadry. Naprawdę Nawałka jest tutaj osobą suwerenną. Powołuje kogo chce, jak chce. Związek mu w tym pomaga. No, nie mówię o tym, że prezes nie wyjdzie na boisko, nie zagra, to szkoda, bo dobrze grał w piłkę. Natomiast musimy to wszystko wziąć pod uwagę. Zgadzam się, jedna odpowiedzialność jest prezesa za to, że wybrał tego trenera. Patrzy na to spokojnie, ponieważ eliminacja zaczyna się 1 września i niezależnie od, we wrześniu, niezależnie od ataków prasowych, od ataków różnego rodzaju ludzi na koncepcję Nawałki, na to, jak gra reprezentacja narodowa, ten trener rozpocznie tę eliminację, Michał, i zobaczymy, jak będzie. No, przypominam jeszcze raz początki Jerzego Engela, szanowanego dziś trenera, eksperta TVP Sport czy Leo Beenhakkera, którzy zaczęli średnio, tak?
Kazik śpiewał nawet o nim. Tak.
Co śpiewał?
Od kilkuset minut bez strzelonego gola to stań na kwiecień 2000.
Tak. Gdyby nie poprzeczka, gdyby... Znam.
Panowie, no,
Ale to nieprawda, bo prezes Boniek przez styl rządów, jaki wprowadził do PZPN-u, odpowiada za wszystko. Odpowiada za sędziów, odpowiada za trenerów. Proszę zobaczyć, to jest sytuacja z ostatnich dni, kiedy trener Stokowiec, który odszedł z Jagiellonii, miał niewypłacone pieniądze, prezes Boniek nie reagował. Teraz Stokowiec został zatrudniony w Zagłębiu Lubin. I dzisiaj na Twitterze pojawia się informacja, że od prezesa Bońka, że trener Stokowiec został zatrudniony nielegalnie. I teraz ja się zastanawiam, czy to jest dbanie o dobro polskiej piłki, czy to jest dbanie o szable na wyborach. Bo wiadomo, że prezes Kulesza z Jagiellonii może poprzeć pana Bońka albo nie.
Michał, czuję się rozczarowany, ponieważ ja wiem, że ty nie masz powodu, by wielbić pewną wzajemnością prezesa Bońka, ale na Boga, nie wszystkie grzechy w polskiej piłce, w tym reprezentacji jest wina Bońka. I wiesz, ja oczywiście będę bronił, no bo pracuję u niego i tak dalej, i tak dalej, wiem co robi, natomiast nie dajmy się zwariować, że wszystkie rzeczy dotyczące klubów, też sędziów, to są też problemy jedynego człowieka.
Janusz, ale ja nie rozumiem, dlaczego prezes Boniek nie powinien zniżać się do tego poziomu i komentować, czy...
Ale słuchaj, a porozmawiajmy bez wyrazów prezes Boniek, dobra? Mówmy PZPN, ludzie i tak dalej, no bo
Dobrze.
Dobrze, szefem sędziów w PZPN jest Zbigniew Przesmycki, który
Zbigniew Przesmycki, którego firma, tak, no, czy ja skończę, czy ty?
posiadał firmę, która handluje krzesełkami, produkuje krzesełka na stadiony. Został sprzedany, podpisany kontrakt z Pogonią Szczecin.
Nie z Pogonią, tylko z MOSiR-em, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
No zgoda.
Właścicielem tego jest miasto, nie Pogoń Szczecin. Gdyby to na Arkonii zrobił, to by mógł?
Nie widzisz żadnej sprzeczności?
Tak, widzę, że nie powinien tego robić.
Panowie, żeby ta rozmowa była czytelna, bo jeszcze państwo tu oglądają, żeby wiedzieli, o co chodzi.
Nie powinien tego robić.
Dopowiedzmy zatem, ponieważ twoja koncepcja jest taka, znaczy twoja teza jest taka, że <laughs> Boniek rządzi autorytarnie i w związku z tym odpowiada za wszystko. Po części się z tym zgadzam. Wybór Nawałki na selekcjonera był dla dużej części kibiców rozczarowaniem, bo chcieli rycerza na białym koniu, wielkie nazwisko, człowieka z zagranicy. Dostali trenera klubowego, który no, różnie mu się tam w lidze wiodło. I teraz pytanie, dopytuję się was. Jeżeli, no Nawałce może się udać awans do Euro, a może się nie udać. Jeżeli się nie uda, to leci głowa Nawałki, czy głowa prezesa też, który go wybrał.
Marek, przecież nasz kalendarz 2016 to jest rok finałów Mistrzostw Europy we Francji. To jest też, są wybory w PZPN. Dlaczego, może nie dlaczego, dlaczego prezes Lato nie zebrał wystarczającej liczby głosów poparcia, żeby w ogóle startować w wyborach? No mieliśmy wielkiego kaca po euro, które zostało, przepraszam, tu twój język, schrzanione i kompletnie. Do dziś, jak patrzę na Franciszka Smudę, chociaż go znam tyle, tak powiedziałeś, to bardzo brzydko, to patrzę przez pryzmat człowieka, który zepsuł największą imprezę sportową organizowaną w tym kraju.
Ja tak brzydko mówię, tak?
Naprawdę.
No zgoda.
No niestety tak, niestety tak.
No i konsekwencja była bardzo smutna dla władz PZPN-u, dla samego Grzegorza Laty.
Równie wielkiej imprezy w tym kraju już mieć nie będziemy nigdy, bo sami wycofaliśmy się z organizacji Euro 2020.
Tylko dlatego, że UEFA i tak by nam tego nie przyznała, Michał, i racz to zauważyć. I jak słyszę na przykład Jerzego Engela, którym moi przyjaciele byli zdziwieni. W temacie przyjaciół w UEFA prezes, którego nazwisko wymieniałeś tyle razy, jest o wiele mocniejszy niż Jerzy Engel i kończę.
No dobrze, panowie.
Ja się zgadzam, ale momencik.
Ale powiedziałeś o prezesie kiedyś, że to jest tchórz.
Ale to jest taki...
Nie znam odważniejszego piłkarza niż Boniek, wiesz?
Piłkarz, oczywiście, że tak.
To jest taki komunikat.
Natomiast zdaje się, że waszym koronnym argumentem w tym, że prezes Boniek ma tam
Boniek...
A jednak powiedział.
świetne znajomości, było to, że wycofają się te kraje, które ostatnio organizowały Euro, że wycofa się Francja, Polska, a że finał odbędzie się w Stambule i następnego dnia pojawiła się informacja, że wycofała się także Turcja, więc
Wycofała się Francja. Nie odpowiadam za takie informacje, które gdzieś się pojawiają.
Panowie, dobrze, ale to jest tak, odczytane zostało tak, jestem za, a nawet przeciw, bo najpierw PZPN chciał, teraz się z tego wycofał, może rzeczywiście warto się napiąć i mieć...
Chciał, nie chciał.
No dobra, ale nie powiedział nie.
Marek, a chciałbyś podobnego...
Przygotowywaliśmy się wszyscy, premier się był zaskoczony, <laughs> bo...
Zdziwił. Tak, minister sportu wiedział, pani Gronkiewicz-Waltz, druga osoba w partii, trzecia wiedziała, pan premier nie raczył, nie sprzeczne, nie raczył.
No dobrze. Sprzeczne komunikaty. Nie, sprzeczne komunikaty wysyłane, bo najpierw chcemy, potem nie, to jest sprzeczne wysyłane w świat. I to nie tylko, że tak powiem, podważa wiarygodność PZPN, tylko Polski.
Ale od miesiąca, Marek, było wiadomo, że nie mamy szans, że zrobimy finał Mistrzostw Europy. Sygnał dostał minister Biernat i pani Gronkiewicz-Waltz, pani prezydent.
To trzymał to w tajemnicy.
No po co dyskutować o takich sprawach?
w 2007 roku też nie mieliśmy szans. Ówczesna tylko legenda polskiej piłki mówiła, że Euro 2012 dostanie Italia.
Podobnie myślał Platini, wiesz, on też był zaskoczony.
Okej. Do Cardiff pan Boniek niechętnie leciał, bo w sumie bał się trochę kompromitacji. Szczerze...
Nie był w strukturach, PZPN-u.
Tak, ale został zaproszony jako do polskiej delegacji, jako ta osoba, którą wiesz, kogo znają za granicą, tak? Papieża, Bońka i Wałęsę.
Ale komitet wykonawczy był pod dużym wpływem Hryhorija Surkisa i dlatego Mistrzostwa Europy dostała Ukraina, Ukraina i Polska.
Dobrze.
Świetnie, ale ja bym pojechał pokazać po prostu, że popieram nawet tak szalony pomysł.
A propos kompromitacji. Prezes zapowiadał różne rzeczy, między innymi zapowiadał również, że nie będziemy rozgrywać tak zwanych meczów śmieciowych. Zagraliśmy z Mołdawią, będziemy grać z Litwą, 104 w rankingu FIFA. Nie będziemy grać z drużynami dwoma, które grają na mundialu, czyli z Ganą i Koreą Południową. Zagraliśmy z Niemcami, ale to nie z tymi Niemcami, którzy prawdopodobnie będą grali w Brazylii. Więc ja się chciałem zorientować, bo nie bardzo się, że tak powiem, ogarniam ten temat, czyli właśnie o co chodzi? Czy o to, żeby podnieść poziom sportowy tej drużyny, czy żeby właśnie nie było kompromitacji? Jakieś wjeżdżamy na jakiegoś przeciwnika potężnego, dostajemy łomot i jest wstyd na całą Polskę.
Trener. Mhm. Na tym etapie trener stwierdził, że potrzeba jak najwięcej gier po to, żeby wypróbować między innymi 60 zawodników, żeby znaleźć zmienników, czy też ludzi, którzy są w stanie zastąpić tych, którzy na pewno zagrają, więc nie wiem, Szczęsnego, Piszczka, Lewandowskiego, zdrowego Błaszczykowskiego i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę nikt nie myśli o tym, że gramy ze słabuszami po to, żeby dostać łomot.
Tutaj poprę Janusza.
No to
Graliśmy z Irlandią, ze Szkocją, graliśmy ze Słowacją. To są silne drużyny. Zresztą ze Słowacją i ze Szkocją przegraliśmy, co też pokazuje, w którym miejscu obecnie jesteśmy. Natomiast ja jestem nawet...
pierwsze dwa mecze nowego selekcjonera, Michał, litości.
Słuchajcie, w sumie wyszliśmy na zero, bo tak, dwa zwycięstwa,
No, Szkocja była szóstym
A tak,
dwie porażki, dwa
członkiem.
no tak, masz rację.
remisy.
Mhm.
Ja jestem nawet za organizacją tych zimowych zgrupowań śmieciowych. Tylko że nie jedziemy tam jako reprezentacja Polski, jedziemy jako reprezentacja ligi. Trener obecnie ma...
A to powinien siedzieć tu pan Placzyński z firmy Sportfive, która to firma takie, że jak wiesz, dobrze organizuje.
Ale chyba PZPN też...
Twój dobry znajomy, on to organizuje, bierze prowizję, natomiast to się skończyło od nowej umowy.
No kiedyś też dobry znajomy prezesa Bońka, ale ostatnio...
Już nie?
A, wszystkich, to jest przyjaciel wszystkich przyjaciół.
Już koniec? Już koniec?
Nie, już raczej nie.
Ale za to bardzo dobry Michała.
Teraz <laughs> dobrze.
Od lat.
Bardzo dobry.
Panowie, dobrze.
Nie, od pewnego czasu.
Boniek zapowiadał traktat pokojowy raczej z kibolami niż z kibicami, bo kibice nie robią burd na stadionach, ale po tych kolejnych awanturach, po zamykaniu stadionów, no, zmienił jakby front. Bandyci rządzą w polskich klubach, kluby pielęgnują bydło. No, wygląda na to, że nie będzie traktatu pokojowego, czyli jedna z bardzo ważnych wyborczych obietnic nie zostanie spełniona. Czy tak, panie dyrektorze?
Myślę, została, panie Marku, zaczęliśmy od nowego otwarcia, dajemy szansę kibicom. Jeśli ktoś mówi o kibicach bydło, hołota i tak dalej, i tak dalej, nie uznaje tych ludzi jako elementu, nie wiem, widowiska piłkarskiego. Umówmy się. Natomiast próbowaliśmy z nimi rozmawiać w wielu aspektach. Na pewno wykonaliśmy wielką robotę z tym, żeby z tymi ludźmi dyskutować. Czy to jest klęska wyborcza prezesa Bońka? Nie. To jest stan, w jaki stan ustawy o organizacji sportu imprez masowych, to jest też. Dwa. Nie wyobrażam sobie, żeby nowy prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej zaczął od jakiejś ostrej wojny z kibicami. Nie mówię,
Znaczy miał łagodzić właśnie, nie wojnę, tylko że to nie bardzo...
Ale przecież łagodził, przecież kibice zostali zaproszeni na mecz z Czarnogórą ze zorganizowanym dopingiem na meczu reprezentacji.
było to po raz pierwszy i ostatni, jak dobrze wiesz.
Ale była próba jakby...
Nie no, ja myślałem, że idę do poważnego programu, a nie do tak programu, w którym będę bronił do ostatniej kropli krwi prezesa.
To bardzo poważny problem.
Ja wiem, za chwilę powiecie mi, że za to płacą, zgadzam się, ale jestem rozczarowany, bo jeśli chcecie rozmawiać o piłce przez prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, Michał, to nie, to nie.
To cię zaskoczy. Panowie.
Michał, twoje tam dwa, trzy czy ostatnie felietony wystarczy przeczytać, zacytować i wszystkiemu jest winien Boniek i tak dalej, i tak dalej.
Ale nie cytujemy, jesteśmy w programie o piłce, ale już w tej chwili nie o Bońku, chociaż też jeszcze będzie o Bońku. Czemu właściwie służy reforma polskiej ekstraklasy?
A jednak
Bo ja nie bardzo to rozumiem. Czy to chodzi o to, żeby się te bogate kluby spokojnie bogaciły, a biedne spokojnie biedniały? Bo właściwie jaki jest sens tego?
myślę, że powinien zaprosić prezesa Bischoffa. On...
Przepraszam, ja kolegę.
Mhm.
To zgoda, tutaj prezes Boniek dał zielone światło, natomiast taka była wola klubu.
Nie. Akceptacja zarządu, nie Bońka.
Absolutnie.
Akceptacja.
Okej.
Uważajcie, panowie, jest zarząd, jest struktura. Jeśli myślicie, że to jest tyran, no wolno tak myśleć, ale jest coś takiego.
Ale niepotrzebnie się denerwujesz.
To było na głosowanie zarządu.
Na przykład gdybyś dał mi
Nie, Janusz się nie dowie, on już jest
Ja jestem spokojny.
powiedzieć o kibicach, to prezes Boniek próbował zrobić dobrze,
spokojny.
Tak.
a potem powiedział takie piękne włoskie przysłowie o kibicach, że matka idiotów zawsze jest w ciąży. I niestety nie można winić, znaczy niestety nie, Nie można winić prezesa Bońka za to, że są wybryki chuligańskie.
To tak, no to jest problem społeczny, no.
Tak samo jeśli chodzi o reformę Ekstraklasy. Kluby tego chciały. Chciały organizować więcej meczów, chciały grać dłużej i chciały grać dużo meczów więcej ważnych. Czy to jest dobra reforma? Według mnie fatalna. Według mnie jest to system śmieszny, który nie przyjął się w żadnej poważnej lidze europejskiej.
No pytam o to, ponieważ cały czas mówimy o piłce, żeby ten poziom tej piłki wzrósł. Jeżeli jest reforma, to raczej w tym celu powinna się, że tak powiem, toczyć. Dobrze, panowie, ostatnie pytanie o Bońku.
O Jezu.
A nie, no, bo Janusz się denerwuje.
O kim? Jak, no, to... <laughs> Ja się nie, no, jestem spokojny.
Janusz się denerwuje, natomiast Zbyszek się nie przejmuje Boniek krytyką, bo tak.
A ja się przejmuję krytyką.
Nie, ja też żartuję oczywiście.
Panowie, jeśli mnie zapraszacie i atakujecie ad personam prezesa, ja ustawiam się od razu jako adwokat.
Żartuję. Panie Januszu, żartuję. Tak jest. Na zarzuty, no to teraz się postaw, na zarzuty, że bo Boniek reklamuje jedną z nielegalnych firm bukmacherskich, w Polsce nielegalnych, tak. Odpowiada prosto, ja jestem obywatelem włoskim, podlegam prawu włoskiemu. Czy to nie jest zbyt lekceważąca i lekko arogancka postawa dla szefa dyscypliny sportu popularnej, właśnie narodowej, nie włoskiego sportu, tylko polskiego sportu?
Znaczy... Tak.
Czy to jest w ogóle ząg?
Według mnie, tak jak sam mówi, realizuje wcześniej zaciągnięte kontrakty, podpisane kontrakty, z których oczywiście jako osoba o takim nazwisku, o takiej przeszłości ma korzyści. Przypominam, że nie pobiera pensji w PZPN, więc to jest odpowiedź prezesa. Realizuje wcześniej zaciągnięte kontrakty i on to rozwija zawsze mówiąc, ile polskie państwo, polski sport traci, kiedy wprowadziło fatalną ustawę hazardową tak zwaną.
Ja myślę, że
Mieliśmy tu nawet program bardzo poważny na ten temat, ale może by to było w innej formie, bo to byłoby chyba lepiej przyjęte.
No.
to jest skrajny cynizm i że prezes Boniek powiedział, że ci trenerzy, którzy przyjeżdżają do Polski pracować, ci piłkarze, którzy przyjeżdżają tutaj grać, muszą się uczyć języka polskiego, muszą zaakceptować zasady panujące w tym kraju. No ale prezes nie akceptuje prawa, które jest w tym kraju. Okej,
To przesadziłeś. Podpisał to jako obywatel włoski.
Znaczy nie.
Tamto i umowa, którą realizuje, trwa.
zgadza się.
Jakby ciąg dalszy, natomiast forma zdecydowanie powinna być inna moim zdaniem, bo to by o wiele lepiej mu się przysłużyło w takim odbiorze medialnym.
Wypełnia to.
Panowie, moglibyśmy długo <laughs> na ten temat. Nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Jednak polscy kibice futbolu od dawna czekają na inny przekaz. Mianowicie jest już dobrze, a będzie lepiej. No niestety na to trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Janusz Basałaj, dyrektor do spraw komunikacji i mediów PZPN i Michał Kołodziejczyk, dyrektor do spraw nowych
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
mediów, nie dyrektor, redaktor, przepraszam, do spraw nowych mediów Rzeczpospolitej. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejne zwarcie.